O, tutaj Venom! I dzisiaj, no nie wiem, nie. Minecrafta mam znowu. Dzisiaj zagramy sobie w Wildcraft! Tak. Nie mylicie się. Znacie tą grę chyba bardzo dobrze. Bo mam dużo chyba... Nie no, mam z trzech, dwóch, jeden widz, nie wiem, z trzech widzów, którzy znają tą grę mam. Może. Więc teraz sobie klikamy normalny jeden gra, chcę sobie sam pograć. Nikt mi nie będzie przeszkadzał. Pogramy sobie bonus. Jakby co, nie daję linka do gry, ale możecie sobie normalnie wpisać Wildcraft i wam wyskoczy. Więc grajcie, to bardzo fajna gra. Uczy przyrody, no, o zwierzętach, o roślinie, o samym życiu są tu rzeczy. Więc dobra, ja mam ogólnie rodzinę. Tam, bardzo dobrym craftingiem, nawet uczelni nie pamiętam. Tu jest mój synek. Czekaj, kim jestem? Czekajcie, zmienię tylko sobie nick, bo to dziwnie wygląda. Poczekajcie. Dobra, widzowie, jestem. Biegnij sobie. I teraz tutaj będziemy polować na ofiarę. Gdzie drugi wilk? Idzie. Nie za długo w to grałem. O nie. Dobra, atak! Mam 20 subów, uda mi się. Nie no jasne, że mi się nie uda. Ała, ich jest dwóch! Nie ma jak się nie zrobić. Ich jest dwóch. Dobra, to ja muszę... O, nie, umarłem. Chciałem wam pokazać... No, będę pisał na czacie, okej? Już nic nie będę mówił.
Dobra, to... No po prostu to nie jest moja historia, ale... Tutaj musimy się na kogoś zaczaić. Na ofiarę. Dobra, złapię jakąś ofiarę i kończę ten odcinek, okej? Sorry, że taki krótki, ale wiecie, jak to jest. Kurde, jest jakaś ofiara, którą bym mi załatwił. Tu jest coś. Co to? Co tu jest? Co to? Duch tu jest! Duchy, pomocy! Tu są duchy w tej grze. Chore to jest dziwne jakieś. Weź go zabij, proszę. Mój wilerz go zabij. Tego. Aaa, bałwana! Tak, mówcie na niego bałwan. <laughs> Dobra, sorry, że mówię, ale mam zatkany nos tak. Dobra, idziemy go upolować, a ja! A! Nie, ja umieram! Szybko, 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 muszę uciekać! Gryź go tam, gryź, proszę! Nie, nie ma ucieczki! Muszę uciekać! Ja! Dobra, to jest na tyle z tego odcinka. Albo jeszcze go pokona. Pokonaj go, please. Tak, pokonaj go. Ja go wezmę go, zjem. Znaczy wezmę go do naszej zagrody i się zje. Bo ja chcę nim pobyć trochę, a musi mieć trzeci level. <coughs> On nie wychodzi z nami. No atakuj go! No nie, kurde, dobra, to jest koniec odcinka, pa! Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w... Zgadnijcie w co. Nie było żadnych komentarzy, więc ja wybieram. A Roblox nie działa, więc sorry. Mieliście jednak dwa wybory i zapomniałem o tym, że nie działa Roblox. A dwa wybory to było Minecraft albo Minecraft. Nikt nie napisał niczego, więc ja wybieram, w co gramy. Dzisiaj gramy w Minecraft. No, w tego, w tego. Żartuję, bez cheatów już gramy. Nie wkurzaj te cheaty, dobra?
Albo nie, potrolujemy dzisiaj graczy. Tak. Potrolujemy dzisiaj graczy. Chcecie zobaczyć? O kurde, będę musiał tutaj... Czekajcie chwilę, wejdę na chwilkę w to. Sorry, ale szósta mój ulubiony youtuber.
Happy Halloween! Masz 3 sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapusie do góry, bo inaczej ja przyjdę.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo hubba hubba woo woo.
Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale. Jest 3:00 w nocy i my zaraz będziemy oglądać
Dobra, musimy wyjść i wejść i kurde, będzie komentarz.
piątą część Google Maps o 3:00 w nocy.
No to się...
I właśnie teraz napiszcie w komentarzach, o której ten odcinek oglądacie wy. Happy Halloween, właśnie special odcinek. I w ogóle kto obchodzi Halloween, napiszcie w komentarzach, jaki kostium macie wy dzisiaj. No, czy mieliście? No, wygląda.
Kurde, coś się zbagowało, ale widzieliście, nie było żadnych komentarzy, jeszcze jestem pierwszy. Dobra, to teraz wchodzimy, trolujemy graczy jako Venom! Venom ciszej. Znaczy nie, nikogo nie słyszeliście, wiecie? Nie, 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 nikogo. Wbijajcie jeszcze na kanał taki inny mojego przyjaciela, czyli na NRM Nerem. Wchodźcie tam, tam jest o jego psie Spajku filmy są. I o jego, więc 20 coś tam godzin temu albo więcej nagrywał, więc wbijajcie do niego, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. Co jest? Czekajcie, bo coś się zepsuło. Jestem kurczaczki. Wiecie co? Nie, ten... Po prostu nie, ja, sorry, nie jestem zdecydowany. Już grę jutro, czy tam jeszcze dzisiaj coś nagram? Może Halloween nagram coś? Dzisiaj jakiś Halloween? Nie, coś muszę nagrać o Halloween, bo nienawidzicie mnie. <laughs> Więc nie wiem, za kilka godzin coś nagram na pewno. A mam już mało procent. 32, więc po prostu to na tyle. Sorki, że takie krótkie odcinki, ale no wiecie. Elo!